Dzisiaj już występ, więc zaczynajmy. Dobrze, wszyscy zajęły swoje miejsca. Tak, tam są dzieci. Tak, poproszę, tak, tu mamy miejsca zajęte. Ty możesz usiąść tu, a ty chodź tu se usiądź. Dobrze, nie mamy za dużo miejsc, więc możecie sobie wstać. Później mamy naszych sędziowie. Pani. To jest pani Marzena i to jest mama Mai. Później mamy tu pani Weronikę i to jest mama Hani. A później mamy tu pana Michała i to jest tata Kuby. Więc dobrze, zaczynamy. To musi być piosenka o jednorożcu i takim, można powiedzieć, krainie jednorożców. Dobra, zaczynamy. I pierwszy nam wychodzi, dobrze, niech będzie Maja. Chodź tu, masz mikrofon i zaśpiewaj nam piosenkę. Ja jestem księżniczką, mieszkam w magicznym zamku. Ja jestem księżniczką i spotkałam jednorożca. Ja jestem księżniczką i mieszkam ja w magicznym zamku. Spotkałam jednorożca. Czy to nie jest magiczne? Dobrze. Teraz dajcie mi mikrofon i teraz do jacie. I teraz podłożymy tutaj. Idź tam stać, patrzeć, jak inne śpiewają. I teraz wchodzi Kuba. Dobrze, zaśpiewaj nam piosenkę. No śpiewaj. No czeka pani. Jadę sobie na rowerku, hi, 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 hi. I spotykam ja konika, icha, icha, ho. Ten konik mi mówi, icha, icha, ho. Jadę sobie na rowerku i spotykam ja jednorożca, ha, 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 ha. Jadę sobie dalej ja, la, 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 la. I spotykam ja misia, hr. Miś mi mówi ch, miś mi mówi ch.
A ja się go wcale nie boję. No dobrze, dalej sędziowie ocenią. A teraz ty idź tam i czekaj. Jak zaśpiewa nam Hania? Dobrze. Oj, nic się ci nie stało? Nie. Dobrze. Teraz ja odejdę. Hania, dobra, jesteś gotowa? Czy mogłam jeszcze by sobie potrenować? Tak, możesz sobie jeszcze pójść do boku. Malutka przerwa, odpocznij się, będzie wszystko dobrze. Okej. Ja przyszłam do magicznej krainy czarów, spotkałam jednorożca i na nim ja latałam. Ja przyszłam do magicznej krainy jednorożców i ja latałam na nim. Czy to nie jest tam magiczne? Czy to nie jest taki cud, jaki może spotkać każdy? Każdy. Jeśli chcesz wejść do tej krainy jednorożców, spotkasz ich tam wielu, wielu. Jeden będzie różowy, drugi niebieski, a trzeci czerwony. Spotkasz ich tam. Mega ładnie, brawa. A teraz daj mi i sędziowie ocenią te piosenki i powiedzą nam, jaki to było. A teraz mamy malutką przerwę i chciałam wam ogłosić, że kto wygrywa, ten będzie śpiewał, ponieważ pani Veronika nie będzie śpiewała, bo ma już trójkę dzieci i będzie imi się zajmowała. Pani Klaudia też nie będzie mogła, ponieważ pani też będzie się zajęta, a pan Michał też, więc one nie mogą wystąpić dla was w tym roku, więc ich i dzieci miały się zgłosić jakieś dzieci i od razu się zgłosiły ich dzieci. Nie wiem, czemu się tak stało. No ale dobra. Dobra. Teraz dla nas zaśpiewa piosenkę nasza Hania, bo ona przygotowała piosenkę i słyszałam, że każdemu się spodobała ta piosenka jej o jednorożcu, ale niestety nie zaśpiewa to, ale teraz dzieci będą mogły powiedzieć swoje słowa.
Dobrze. A teraz to idzie do nas, jak tam? Maja, dobra. Hejka, chciałam wam powiedzieć, że dla mnie to było mega łatwe i wiem, że na pewno wygram, bo oczywiście, że to była moja zasługa. Ha. Teraz nam powie Michał. Na 100% wygram. No, okej. Ja już idę. Ja wiem, że to piosenka była moja najlepsza i wiem, że nic lepszego nie mogło być, więc wiem, że wygram. Teraz Hania nam może powiedzieć co i jak. Hejka, tą piosenkę ja nie chciałam, ja w ogóle nie chcę wcale wygrać, tylko po prostu lubię czymś się zajmować, na przykład śpiewaniem, malowaniem, kolorowaniem. Lubię po prostu coś robić, ponieważ stworzyłam tą piosenkę dla Was. Chciałam tylko poświęcić ją dla Was, żeby wy mogłyście ją słuchać każdy dzień. Więc jakby co, możecie tą piosenkę zobaczyć na YouTubie. Wysłałam wam ją, jak tak chcecie. Dobra. Teraz są sędziowie i nam powie pan Michał. Teraz pan Michał wyjdzie nam na scenę. Dobra, my zmieniamy to. O, nie to. O. Oczywiście rozumiem, że tu są dzieci i może dla nich to będzie trochę smutne, ale rozumiem to. Ale chciałam powiedzieć, że dla mnie Kuba zdobywa trzecie miejsce. Później idzie dla mnie Maja i później jest Hania, ponieważ Kuba, dla ciebie przepraszam, ale mogłeś się postarać, ponieważ to nie jest to i po prostu tak miała być piosenka o jednorożcu, użyłeś ją, ale bardziej o magicznej krainie i więc to ci zaliczam na trzecie miejsce. Dobrze, a teraz nam powie pani Klaudia.
Ja bym powiedziała za Kubę tak samo i Maja też. Maja, ponieważ ty śpiewałaś o zamku, tam było też jednorożec, ale bardziej to miało chodzić o krainie czarów jednorożców, więc jesteś na drugim miejscu. A Kuba już wie, bo ci tata powiedział wszystko. Teraz ja. Ja mówię tak samo jak oni, bo uważam, że można się było postarać i wiem, że moja córka wygrała, ale to nie moja zasługa, a zasługa innych, bo ja nie mogłam głosować na swoją córkę jakoś tak, miałyśmy jakoś się naradzić i po prostu mówię o córce. Po prostu mówię, że Hania, zasługujesz na to pierwsze miejsce, bo tam było użyte to, co było trzeba. Tam było użyte o jednorożcach, o krainie czarów i mega ładnie opisałaś jednorożce, więc brawa dla ich. Dobrze, a teraz proszę przejść, teraz pani Veronika, teraz ja pójdę na nagrody, a pani Veronika tam wam powie jakieś słowa, jakieś coś, <laughs> jakieś słowa po prostu, a ja pójdę już po nagrodę. Tak, nagrody, tak, nie, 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 wiem. Dobra. Aha, już tam stoi ta nagroda. Dobra. Dobrze. I na nagrodę jeszcze dostanie taki kryształ. Dobrze. Dla każdego już jest nagroda. Ten kryształ to nie, odłożymy go tu. Dobrze, a teraz poproszę sędziów. Każdy niech weźmie po prostu jakieś rzeczy i tak, i to oddam dzieciom. Proszę.
Tak, proszę. Mikrofon należy do mnie teraz. I tak, sędziowie niech wybiorą to wszystko. I poproszę, tak, wejść Kubę na scenę. Kubusiu, mega ładnie śpiewałeś, ale mogłeś się bardziej postarać, więc zasługujesz tak. Dalej poprosimy Maję. Postarałaś się, ale mogłaś lepiej. Proszę bardzo. I teraz poprosimy Haniulę. Haniula, naprawdę to jest dla ciebie i tak od naszego chciałyśmy podarować ci jeszcze taki kryształ, bo naprawdę zasługujesz tego. Dobrze? Siadamy, wszyscy sędziowie siadają, a teraz należą się zdjęcia robione, więc teraz będą zdjęcia robione. Proszę tu przejść. Dobrze. I Hania, teraz zdjęcie będzie robione. Mega ładne. Dobrze, możecie przejść do rodziców, do rodziny. Proszę. Proszę. A będą puszczane wieczorem fajerwerki i będzie później oddany koncert. Tej osobie później będzie nowy koncert osoby Hani. Ona ma mega dużo piosenek i zasługuje na wystąpienie, więc czekajcie za niedługo. Pa, pa!